Ten materiał to odświeżona wersja pierwszego filmu, który pojawił się na tym kanale ponad rok temu i na dzień dzisiejszy zdobył trzydzieści dwa tysiące wyświetleń, ma ponad pięćset łapek w górę, a jednocześnie tylko czternaście w dół. Pod samym filmem widnieje prawie czterysta komentarzy, więc wracam z jego nową wersją. W całej operacji oczywiście chodzi o przejście z systemu Windows siedem, który niebawem straci wsparcie, do nowej dziesiątki. Oczywiście jeśli masz teraz osiem lub osiem jeden, to to też zadziała. Metoda ta umożliwia zmianę systemu bez utraty danych czy też zainstalowanych programów. Jeśli oczywiście chcemy je skasować i mieć całkowicie świeży system, to też istnieje taka możliwość, ale tutaj skupimy się na instalacji bezstratnej. Wymogiem koniecznym jest to, aby nasz system był aktywowany, nieważne czy przez zakupioną licencję, czy przez jakiś loader, nie wnikam, w obu przypadkach to zadziała. Zacznijmy od pobrania narzędzia o nazwie Media Creation Tool, link bezpośredni lub taki prowadzący przez stronę podaję w opisie. I tutaj przy okazji odpowiedź na jedno z najczęściej zadawanych pytań. Tak, jest to bezpieczne, ponieważ pobieramy go z oficjalnej strony Microsoftu. Uruchamiamy nasze narzędzie i mamy dwie opcje. Pierwsza to uaktualnij ten komputer teraz i z tej metody będziemy dzisiaj korzystać. Wciskamy dalej i rozpoczyna się pobieranie systemu. Szybkość tego etapu uzależniona jest oczywiście od prędkości naszego internetu. Kiedy system zostanie pobrany, musimy jeszcze chwilę zaczekać na weryfikację pobranych danych oraz stworzenie nośnika instalacyjnego. Jeszcze jeden proces o nazwie oczyszczanie i uruchamia się już nasz właściwy instalator. Najpierw procesy sprawdzania, aktualizacji i innych tego typu rzeczy. Oczywiście trzeba się uzbroić w cierpliwość, wszystko zależy zarówno od prędkości naszego komputera, jak i wcześniej wspomnianego internetu. Czas na akceptację nowej licencji, później kolejne aktualizacje i sprawdzania. Mamy teraz podsumowanie wybranych przez nas opcji. Docelowo jest ustawione, aby wszystkie pliki w naszym komputerze zostały zachowane. Po wejściu w niebieski link o nazwie Wybierz elementy do zachowania mamy trzy opcje. Zachować wszystko, czyli pliki osobiste i nasze aplikacje. Zachować tylko pliki osobiste i w tym przypadku wszystkie zainstalowane programy zostaną usunięte, a pliki pozostaną. Lub ostatnia opcja, która usuwa wszystko i tworzy świeżą instalację Windows dziesięć. My zachowujemy wszystko. Rozpoczynamy operację klikając przycisk Zainstaluj. Teraz odbywa się już proces właściwej instalacji systemu. Zgodnie z komunikatem komputer może w tym czasie się resetować lub wyłączać co chwilę ekran. Instalacja dobiegła końca, Windows siedem zamknął się po raz ostatni. Komputer w tej chwili uruchamiany już jest pod naszym nowym systemem. Oczywiście pierwsze uruchomienie będzie trwało dłuższą chwilę, wczytują się jeszcze jakieś inne aktualizacje i inne te pliki potrzebne do działania systemu. Cały proces dobiegł końca. Jak widać, wszystkie nasze pliki, które pokazywałem przed instalacją, pozostały na swoim miejscu, tak jak sobie tego życzyliśmy. Na koniec jeszcze kilka zdań odnośnie najczęściej zadawanych pytań. Czy licencja przechodzi, czy muszę podać jakiś klucz lub kupić go od nowa? Jeśli dokonujesz aktualizacji, instalator nie pyta o podanie klucza licencji, przechodzi ona z poprzedniego systemu. Jeśli jednak taka sytuacja miałaby miejsce, to klikasz w link pod spodem o nazwie Nie mam klucza, instalator przejdzie dalej, a klucz zaciągnie się sam z poprzedniej wersji systemu po podłączeniu z internetem. Ile trwa cały proces? Wszystko zależy od prędkości internetu, jak i samego komputera. U innych będzie to godzina, a u innych może trzy. Nie ma reguły, najczęściej jest to około półtorej do dwóch. Czy jest możliwość przejścia z trzydziestu dwóch na sześćdziesiąt cztery bity? Przy aktualizacji nie. Trzeba w takim przypadku wykonać świeżą instalację od nowa, aby to zrobić. Na ile jest ważna ta aktualizacja? To jest cały nowy system, nie ma on daty ważności, dostajecie go na zawsze. Nie jest to żadna wersja testowa, tylko normalny system. W razie jakichkolwiek wątpliwości zapraszam do komentarzy pod filmem. Zapraszam również do subskrypcji kanału oraz do obejrzenia innych moich filmów.